Hejka kociaki, a dzisiaj będziemy malowali shorthaira. Tak, będziemy malowali LPS-a. To zaczynamy! A i jeszcze zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje, bo filmy pojawiają się co 2 tygodnie, a więc zaczynamy! Już. Będzie nam potrzebny ołówek do szkicu. Robimy kółeczko i uszy. Teraz malujemy tułów, czyli nóżki, ogonek i jeszcze szyję. I kotek już cały skończony. Teraz najważniejsze, malujemy oczy, nos, jeszcze te fragmenty. No więc za chwilkę wracamy. Już. Robimy nosek i jeszcze robimy uszka. No wiecie, te fragmenty. I wycinamy. Buziaki, pa!